Dzień dobry, dzień dobry. We wtorek, kolejny dzień Vlogmas. E, tak, nadszedł ten czas, nadszedł ten moment, że ja się zorientowałam, że we wtorek, równo za tydzień, już jest Wigilia, a ja jestem w szarej. Wiecie, wiecie dlaczego? Dlatego, że e, właśnie się wczoraj zorientowałam po południu, że nie mam prezentów nawet. Pierwszy raz tak mam. Także dzisiaj, słuchajcie, siadam. Dzisiaj zapowiada się bardzo intensywny dzień. Mm, muszę zamówić kilka rzeczy. Tych prezentów ogólnie nie ma jakoś dużo, ale no jestem trochę w pupie. <laughs> No niestety, tak ten czas zleciał, nawet nie, sądzi-, nie zauważyłam kiedy. Był jakiś taki, wiecie, pierwszego grudnia, sobie myślę, a jeszcze jest kupa czasu i tak dalej, i tak dalej. No a jednak nie jest. E, wczorajszy dzień przeorał mnie totalnie do dnia dzisiejszego i do teraz czuję, że mam po prostu całe oczy spuchnięte. Mm, ale nie będziemy o tym gadać. E, i co? No, na razie zabieram się za sprzątanie. Zrobiłam takiego bardzo szybkiego live'a na Instagramie, bo wczoraj w poniedziałek no nie miałam jak, bo byłam z Leną na badaniach. Mm, teraz zabieram się za sprzątanie, daję Antosi śniadanie, e, i zabieram się do obowiązków, które muszę dzisiaj zrobić. Więc, e, ten vlogmas typowo klasycznie też będzie pewnie taki trochę chaotyczny, ale może Wam pow-, powiem, bo po prostu tutaj pokażę, co gdzieś tam pozamawiałam, albo jak mi przyjdzie, to Wam pokażę. E, także witam się. Witam wszystkie matki Polki i panów, którzy tu są, którzy się obudzili z ręką w nocniku, jak to się mówi, i zorientowali się, że za równy tydzień nie są święta, a czegoś tam nie mają. Także tak, dołączam w tym roku do tego zacnego grona. Super, nie ma co. Powiem Wam, że wieje, ale jest ciepło. Ten wiatr jest jakiś taki ciepły, halny. Ja się zarzuciłam, e, płaszczyk, paczuszki i jadę do szkoły. Tak, ciemno, ciemno. Mówiłam Wam, że nie kupiłam nic. O, akurat moi teściowie przyjechali, także ech, mówiłam Wam, że nie mam nic na prezent, nie? Po, o, tu pojechali. Dobra, nie mam nic na prezent, to teraz siedziałam i, e, ten, siedziałam i zamawiałam. No, kurde. I powiem Wam, że już kupiłam prezent dla Staszka, kupiłam prezent dla dziewczyn, e, dla Kacpra, tutaj w rodzinie, bo robimy sobie takie nieduże prezenty. <laughs> Chociaż już wydałam tyle pieniędzy, że Matko Boska, to się tak jest, tak jest. A pamiętacie, może, nie wiem czy pamiętacie, ale, e, kilka miesięcy temu, chyba jakoś w listopadzie już ruszałam ten temat, że kupuję wszystko po trochu, będę kupować po trochu, żeby nie zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę. No to proszę bardzo, no to mam. No.
Ale dobra. A propos prezentu mikołajkowego, bo tam wspominałam we wcześniejszych vlogmasach, wybrałam sobie od Świętego Mikołaja komplet Adidas, bluzę i <clears throat> leginsy, nie? I to przyszło. Nie pokazywałam Wam, bo to przyszło jakoś któregoś dnia wieczorem. Ja sobie to zmierzyłam i stwierdziłam, że Matko Boska, bluza ogromna. Ja lubię oversize, ale to było przegięcie pały. A leginsy, powiem Wam, że sto pięćdziesiąt złotych, a materiał, Jezu, po prostu jak ścierka. Miałam kiedyś, kiedyś takie leginsy, to one się raz, dwa zeszmaciły, więc stwierdziliśmy z moim Staszkiem, że oddajemy. I wybrałam sobie na Mikołaja, to tak będzie, jak dla mnie, to będzie oszustwo. <laughs> Bo em, ja prezenty na Mikołaja dałam, a mój prezent na Mikołaja przyszedł niedawno, ja go zwróciłam i wybrałam sobie buty, białe Adidasy Pumy, że na Mikołaja i pod choinkę zostałam wykolegowana. To tak wiecie, pół żartem. No, także no mam nadzieję, że będą teraz. Dobra, wezmę sobie je wcześniej, bo jak będę w nich chodzić, to ja w nich będę chodzić. To ja nie jestem dziecko, że ja muszę dostać centralnie, wiecie, pod choinkę, ale no takie moje przemyślenia. Zawaliłam w tym roku. Wszystko zawaliłam, jeśli chodzi o mój, e, moją organizację i mój plan e, rzeczy świątecznych. Nie wiem, wynika to przede wszystkim z dużej ilości pracy, z wielu gdzieś tam sytuacji losowych, które się po, przytrafiły po drodze. Yy, I ten, yy, i co? No i uciekającego czasu. No, także dałam radę, ale ogarnęłam, ogarnęłam, nie, nie jest źle. Także, no jakieś tam pierdoły. W ogóle chciałabym, no myślę, że w, w czwartek jestem w Tarnowie, także myślę, że skoczę gdzieś tam w, do jakiegoś sklepu czy coś, popatrzeć przy okazji. Prezenty, no słuchajcie, prezenty. Prezenty to wiecie, nie są priorytetem. Lence zamówiłam dwie płyty Billie Eilish w Empiku, bo chciała pod choinkę. Tośce tam zamówiłam taki projektor ładny, nowy, bo tamten zepsuty. <clears throat> No i tam jakieś tam, wiecie, maskotkę i tak dalej będzie. Mam wrażenie, że im człowiek starszy, w zasadzie te nasze dzieci to tak bardziej rozumią i wystarczy taki, nie wiem, jeden konkretny prezent. Dobra, skoczę do szkoły, bo muszę zostawić ciuszki <laughs> mamuśkom do sekretariatu i jadę do paczkomatu.
Powiem Wam, że jeżdżę teraz i załatwiam to, co mam pozałatwiać. I naprawdę poczułam wiosnę. Jest wiatr, ale powiem Wam, że jest taki ciepły ten wiaterek i w ogóle jest przyjemnie. Jest dziesięć stopni, słuchajcie, dziesięć stopni. Nie będzie zimy na, na święta. Coś mi się wydaje, że zimy raczej takiej mroźnej nie będzie. Teraz kierunek paczkomat. Do sklepu kupić coś na obiad. Nie mam totalnie pomysłu, powiem Wam, co zrobić na ten obiad. Ach, i w sumie nie wiem, co robić. Nie mam bladego pojęcia, co zjeść. Dziewczyny, kończymy tego vlogmasa dzisiaj. Powiem Wam, że ja dzisiaj jestem cały czas w drodze, wiecie? Cały czas w rozjazdach. Proszę bardzo, teraz byłam właśnie w aptece. Tak na dzień dobry. Myślałam, że Antosia pójdzie szybko do przedszkola, bo pamiętacie, jak Wam mówiłam, że zwracała mi? No to było, zwracała takie dwa dni, nie dużo jakoś, ale ją męczyło. Po czym było dwa dni spokoju totalnie. E, właśnie tak skończyło się, że w sobotę już było ok, w niedzielę ok. E, no i w niedzielę mi zaczęło a dołem, <laughs> że tak powiem, czyścić ją zaczęło. No i, i co? I do tego momentu siedzi i tak, wiecie, pyta się, kiedy pójdzie do szkoły, to ja mówię, że jak zrobisz normalną kupę, nie? Umówmy się, to nic dziwnego. I właśnie odwiedziłam teraz aptekę, bo pokończyłam prawie wszystko, co miałam w domu. No i jadę. czternasta godzina. Idę ogarniać e, ciuchy, towar, bo robię wyprzedaże na razie. Do końca na dobrą sprawę świąt. Teraz przed świętami będą e, w sumie to takie tylko wyprzedażowe. Nie zamawiam nic nowego. Dopiero po świętach. Lenę odstawiłam do koleżanki, będą robić pierniczki. No, a ja jadę do roboty, że tak powiem. Dokleiłam sobie rzęsy. No, powiem Wam, że ach, tak mi brakowało. Może bardziej, słuchajcie, tego, że e, bardziej tego, że e, wczoraj, no uwierzcie, ja jeszcze ten temat poruszę, ale jak wszystko się gdzieś tam, wiecie co, wyjaśni i wszystko mniej więcej już, mm, że tak powiem, będę mogła po prostu powiedzieć. Wczoraj mną życie przetargało, a w zasadzie osoby trzecie i ja Wam powiem jedno, podsumuję to tylko tak, że ludzie to są <clears throat> Sy. Sy, sy, sy. Nie chcę brzydko mówić. Ale taka jest niestety prawda. Jeden drugiemu w plery by po prostu tak zarąbał siekierą. Serio. I wczoraj, wczoraj były, był tragiczny dzień, ale już jest dzisiaj jest dobrze, już tak ochłonęłam, dużo osób mi pewne rzeczy e, gdzieś tam wyjaśniło. Ja ten temat jeszcze poruszę, ale myślę, że to, to i tak, no nie wiem kiedy to będzie. W każdym bądź razie dowiecie się. Powiem wam, o co chodzi. To to jest po prostu, wczoraj ryczałam, ale dzisiaj to się mi śmiać chce, ale i tak nie jest wesoło. W każdym razie, no nieważne teraz. Skupmy się na pozytywach. Zamówiłam prezenty. Co jeszcze? No, chyba wszystko mam na dobrą sprawę. W, e, jestem ogromnie ciekawa, czy tutaj u nas w Bistuszowej, tak jak co roku sprzedawali te karpie, czy będą karpie, bo nic się tutaj nie zanosi, słuchajcie, e, żeby <laughs> były karpie, a ja potrzebuję głowy ryb na zupę rybną, także no zobaczymy. Jak tutaj nie będzie, będę musiała gdzieś kupić, no i już. Dobrze, jadę do domku, zrobię sobie może kawkę, zabiorę się za montowanie tego vlogmasa. Znowu widzicie, przepraszam Was, że to tak trwało, wiecie, w samochodzie większość vlogmasa. Tu wszystkich uprzedzam, że nawet jak nagrywam, to się skupiam na drodze. Potrafię się skupić na drodze i ja mam podzielną uwagę. Może to, że wyciągnęłam ostatnio perfum z torebki, było nie bardzo, ale biorę na klatę. Jeżdżę z pasami. Tak, naumiałam się. No może nie naumiałam, ale biorę to do siebie. Dobrze. Mam nadzieję, że mi, że u Was przynajmniej dajcie mi znać, czy jest wszystko tak, wiecie, dobrze zorganizowane, że macie wszystko pozałatwiane, nie zostawiłyście wszystkiego na ostatnią chwilę. Dajcie mi znać. No ja podejrzewam, że ten tydzień taki trochę szalony będzie, jak będziemy w czwartek w Tarnowie, to będę musiała ten, no pewnie jeszcze coś dokupić. Nie licząc oczywiście wszystkich tych papierów do zapakowania prezentów i tak dalej. No i No i tak, to by było na tyle mojego dzisiejszego vlogmasa, słuchajcie. Pozytywnie już jestem nastawiona. Z nową siłą, nową energią. Mam przy sobie naprawdę cudowne, wspierające osoby, więc nie będzie źle. Dobra, uciekam. Trzymajcie się.